Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Na samym wstępie chciałam Was zaprosić do zostawienia łapki w górę i suba na kanale, żeby po prostu nic Was nie ominęło, a w tym filmie przychodzę do Was z nową kolekcją. Jeżeli będę jakoś dziwnie mówić, bądź mój głos będzie dziwny, to dlatego, że mam zatkany nos. Ale ten fakt pomińmy. E, ogólnie kolekcja jest taka wydziwiata, taka bardzo zwierzęca, ja bym to nazwała. E, pierwsze co to mamy taki ala kombinezon, on jest z tego co mi się wydaje dwuczęściowy po prostu. On jest taki nawet w porządku, więc go sobie kupię. Potem mamy taką sukienkę ala motylową. Ona mi, w sensie wykonanie bardzo ładne, jednakże sam sobie zamysł nie podoba mi się, dlatego z niej chyba zrezygnuję. Następnie mamy taką zwykłą sukienkę, to ją kupię. Potem mamy coś takiego, nawet jest ok, jednakże się chyba na to nie skuszę. I mamy coś takiego. Szczerze mówiąc, z tych dwóch bardziej mi się podoba to, jednakże jakoś nie na tyle, abym to chciała kupić. Dlatego z tym też się wstrzymam. Potem mamy takie buty, one takie, takie sobie, ale je kupię. Takie, one są, powiedzmy, że pasują do tej sukienki, więc je wezmę, one są takie ala e, nogi słonia. Potem mamy takie coś, to mi bardzo przypomina jakąś taką meduzę i to chyba też na wzór, powiedzmy, meduzy jest zrobione. Taką czapkę słonia, bardzo ładna, więc ją kupię. E, potem z makijażu mamy taki makijaż, on jest brzydki, ale go kupię. I takie dwa, one są też w sensie dziwne, więc ich nie kupuję. E, no i z soczewek mamy taką i taką parę, trochę ciemniejszą i trochę jaśniejszą. Ja się zastanawiam, nie wiem, którą sobie wziąć. Chciałam w sumie tą jasną, choć nie wiem, czy ta ciemna nie jest ładniejsza. Zdecyduję się na jasną, ewentualnie kupię sobie jeszcze pod koniec ciemną. E, no i z włosów w końcu są jakieś włosy, które w miarę przypadły mi do gustu. Mamy takie w trzech wariantach: ciemny brąz, taki jasny brąz i blond. Ja kupuję w blondzie. Są za trzy szafiry, szczerze mówiąc mogły być za dwa. I drugą parę włosów również w trzech kolorach, w takim jasnym, ciemnym, to nawet taki lekki, nie brąz, taki ma jakiś przyświt, coś niby róż, fiolet, coś takiego. I blond. Te mogły być na przykład za diaksy, ale również je kupię. E, więc teraz e, krótko zwięźle i na temat oceniając kolekcję względem wykonania danych rzeczy, to daję osiem. Wydaje mi się, że są w porządku, dopracowane, fajne, a względem czy przypadły mi do gustu, to dam takie sześć i pół. Są rzeczy fajne, ale mogło, mogło być na przykład jeszcze jakieś spodnie, bluzki, kolczyki, usta czy cokolwiek. No, no bardzo, jak sami widzicie, mało jest tych kategorii, choć przynajmniej włosy są w miarę, bo w ostatnich dwóch, w dwóch kolekcjach praktycznie niczego nie kupywałam. Dobra. Zrobimy z wami, zrobię ja z wami looka na wizji. Jednego, bo film trwa w sumie trzy minuty, więc na spokojnie bym zdążyła. W sensie zdążę, tak chcę powiedzieć.
Eee, sobie te usta. Ja je osobiście bardzo lubię, ludzie są podzieleni. Albo są dla nich mega, albo są dla nich po prostu okropne. No ja zaliczam się do tej pierwszej grupy osób, jeżeli mam być szczera. E, tutaj wezmę chyba zwykłe piegi, bo one będą takie po prostu, no według mnie najlepsze, żeby nie przesadzić, a żeby tą twarz trochę zapełnić. Ten makijaż, no mogłabym go tutaj dać, ale on jest taki bez sensu. Mogłabym też dać ten, ale ja chyba dam ten taki ala zimowy, w sensie z tej kolekcji zimowej. O właśnie ten. Lubię go, jest bardzo ładny. Jeżeli chodzi o to, to tutaj dorzucę mm, ten, te takie perły w formie naszyjnika, żeby zapełnić tutaj. I fajnie by było dorzucić jeszcze jakąś kurtkę, narzutę, cokolwiek. Ja mam w planie narzucić o to. Wydaje mi się, że jest nawet w porządku. Zobaczę, czy jeszcze coś tutaj z akcesorii fajnie by współgrało, w sensie wpasowałoby się w cały ten look. Bo jeżeli nic się nie wpasuje, to nie będę też na siłę dorzucać tutaj różnych pierdół. Może być coś takiego, jednakże ja bardziej myślałam nad tymi takimi lampkami oplatającymi te ręce. O, coś takiego. Dobra, tak oto właśnie się prezentuje look skończony. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podoba i jak Wam się podoba kolekcja. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale. W tym filmie z tego, z kolekcji to by było na tyle, jednakże ode mnie jeszcze taka mała informacja, ponieważ wczoraj wieczorem mm, wyświetliła, o, taka osoba dodawała po prostu posty, że zhakowali mi główne konto, czyli Popielę, i że jakby to jest moje nowe konto. Moi drodzy, jeżeli ktoś kiedykolwiek by mi zhakował konto, co raczej nie będzie miało nigdy miejsca, w pierwszej kolejności wleciałby filmik na YouTube, żeby was po prostu ostrzec i byłby proces odzyskiwania konta. Gdyby konta nie szło odzyskać, dopiero potem bym założyła nowe konto i bym je w pierwszej kolejności pokazała na kanale. Więc jeżeli zobaczycie e, jakiekolwiek konto, mówiąc, że to jest moje nowe konto, a nie było go na kanale, to znaczy, że to moje nowe konto nie jest. No, więc uważajcie, nie dawajcie się nabierać. No i co? W tym filmie to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, więc cześć i pa pa!